Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pomyślałam, że będę nagrywała vloga. Co prawda dawno tego nie robiłam. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Zobaczymy w zasadzie, jaka będzie jakość, bo tego też nie wiem. Ale dzisiaj wybieram się na targi książki i pomyślałam, że zabiorę Was ze sobą w Warszawie, także zobaczymy, jak to tu będzie. Może kogoś spotkam. W zasadzie nie mam planu żadnego, zobaczymy, co będzie później. Także na razie Was zabiorę i zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i że jakoś to wyjdzie.
You are forever mine. You are mine, and that's fine. And I will protect you all the time, all the time, because you're mine. Oh, the places we will go. We are perfect forever, forever. Yeah, we are perfect forever, forever. I am forever yours. I am yours, always yours. Oh, the places we will go. We are perfect.
Chyba jestem nie na bieżąco, bo do tej pani jest największa kolejka. <laughs> Cześć, zrobiłam sobie małą przerwę i przysiadam tutaj na chwilę, dlatego że mam, powiedzmy, w <laughs> grafiku autorów małą przerwę, także pomyślałam, że przyjdę i usiądę. Byłam też na takiej konferencji bardziej, gdzie była Beata Tyszkiewicz, pani Szczepkowska, kto tam jeszcze był? Pani Walc. Także trochę posłuchałam i było naprawdę bardzo fajnie. Jest bardzo dużo ludzi, jest bardzo dużo autorów, dużo stoisk, są generalnie promocje, także polecam Wam przychodzenie na targi, jeżeli chcecie kupić coś taniej. Mi też się udało kupić książkę Joanny Glogazy wcześniej, dlatego że ona wychodzi dopiero 1 czerwca, to było miejsce, gdzie można było w zasadzie ją dostać, także bardzo się cieszę. Odwiedziłam właśnie kilka stoisk, byłam u Hanny Bakuły, tak jak co roku w zasadzie.
I właśnie jest też książka. Byłam też, wiecie co, spotkałam kilka osób, spotkałam jeszcze Mariusza Szczygła wcześniej, którego uwielbiam, Cejrowskiego, Wojciecha, jeszcze u kilku osób byłam właśnie u Joanny Glogazy też. I u kilku osób, także pokażę Wam jeszcze może to później trochę, bo jeszcze planuję pójść do dwóch osób, chociaż nie wiem, dlatego że już jestem zmęczona. Tutaj jest dużo ludzi. Była pani, która, kiedy ja tutaj przyjechałam mniej więcej po 10, jest teraz pierwsza. Po 10 była taka kolejka, która zaczynała się od wejścia i szła aż do stoiska. I ta kolejka cały czas jest taka sama. To jest jakaś pani, której ja nie kojarzę. Jakaś inna pani powiedziała mi, że to literatura kobieca, więc no mam pewne braki, jeżeli chodzi o ten temat, ale generalnie kilka kolejek właśnie jest takich sporawych do jakichś takich bardziej, powiedzmy, poczytniejszych pisarzy, ale myślę, że i tak tutaj, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to znajdzie coś dla siebie. Ja znalazłam swoich ulubionych autorów i bardzo się cieszę. Także jeszcze pewnie pójdę. Zobaczę, czy uda mi się. Nie wiem, czy będę tutaj siedziała do 15, bo tak planowałam, ale myślę, że chyba nie, chyba jednak trochę też już jestem głodna. No i zrobiłam w zasadzie to, co chciałam. Niektóre osoby też spotkałam wcześniej trochę, także po prostu przysiadłam tutaj i żeby wam trochę poopowiadać. Mam nadzieję, że wam się podobało, także zobaczę, co będzie dalej, bo jeszcze <laughs> powiem szczerze, że nie wiem, nie mam planu. Tutaj przede mną jest w zasadzie taki, nie wiem, co tutaj jest, co tutaj można sobie w gry jakieś grać, można jakieś takie różne rzeczy poglądać, nie wiem. Cześć, przyjechałam nad Wisłę, tak jak mówiłam, jest wiatr, co prawda, więc nie wiem, jak to będzie, ale jest ciepło, naprawdę jest fajnie ciepło, także dzień całkiem udany, już jestem bardzo zmęczona, powiem wam, po tych targach, tyle się nałaziłam, nogi mnie bolą, jakoś tak to jest bardzo męczące i powiem wam, że powiadam wam trochę teraz w zasadzie, bo bardzo dużo ludzi, ludzie w takim tłumie jak dla mnie są bardzo męczący, dlatego że chodzą trochę jak chcą i no nie zapanuje się trochę nad tłumem, więc to jest trochę męczące jednak po jakimś czasie, jak chcemy gdzieś iść i ktoś nam po prostu idzie i stanie na środku. No ale tego się nie zmieni, także to już trzeba się przyzwyczaić chyba do takich wydarzeń, <laughs> gdzie po prostu jest dużo ludzi i tyle. I tak to będzie, także pokażę wam, co mam. W zasadzie nie wszystkie książki mam, dlatego że wiecie, są pisarze, których na przykład nie czytałam na Kindle, więc nie da się takie książki podpisać, ale i tak udało mi się z niektórymi spotkać i porozmawiać, więc to bardzo przyjemne, bardzo fajne. Także polecam wam targi, jeżeli chcecie. Jeżeli się zastanawiacie, to uważam, że naprawdę fajnie, warto. I jeżeli chodzi o kupowanie książek, to też tam są zawsze jakieś promocje i Ja zawsze kupowałam książki wcześniej. Znaczy, jeżeli mam takie, które czytałam też wcześniej, to też bez sensu. Ale jeżeli coś planujemy na przykład, no to myślę, że można się skusić. Także opowiadam trochę, co tutaj teraz mam. Pierwsza książka to Hanna Bakuła, Jak być ogierem do końca życia. Jeszcze jej nie czytałam. Zdecydowałam się na nią w zasadzie na targach, dlatego że pomyślałam, że jednak to jest okazja, żeby <laughs> jednak chwilę porozmawiać z panią Hanią. Mam tutaj oczywiście też dedykację. To są bardzo przyjemne książki. Ja bardzo lubię humor i generalnie podejście pani Hanny do życia, więc myślę, że i tak mi się spodoba, więc jestem zadowolona. Jest cieńsza niż wszystkie inne, także pewnie w miarę szybko się będzie czytać. Kolejna książka to jest Mariusz Szczygieł, Gotland. To jest książka, którą właśnie wzięłam. Ja już ją dawno temu czytałam i stwierdziłam, że jak będzie pan Mariusz i chciałabym jakąś dedykację od niego mieć, to chciałabym właśnie na tej książce, dlatego że to jest moja ulubiona książka. Tak jak widzicie, dedykacja jest. To jest książka, od której ja się zakochałam w Czechach tak naprawdę. On pięknie opisuje i jakieś historie z Pragi, i z jakichś innych miasteczek właśnie w Czechach i naprawdę ja się zakochałam w tym kraju, odkąd przeczytałam tę książkę i jak byłam, to wiele mi dała i wiele miejsc można też zwiedzić, których nie ma normalnie w przewodnikach jakichś, a tutaj właśnie znajdziemy różne bardzo ciekawe historie, także to jest jedna z ważnych dla mnie książek i taka jedna z pierwszych właśnie, od których polubiłam bardzo Pragę. To jest Joanna Glogaza, Slow Life, Zwolnij i zacznij żyć. Książka, która jeszcze nie jest dostępna w księgarni, ale już można było ją dostać na targach, także jestem bardzo zadowolona, jestem bardzo ciekawa jak tym razem, dlatego że to już nie jest książka trochę o modzie i o tym, jak robimy zakupy i jak wybieramy nasze rzeczy, naszą garderobę. To już jest książka bardziej taka o życiu, o naszym podejściu, także jestem bardzo zadowolona. W ogóle miałam okazję porozmawiać z Asią i strasznie miła dziewczyna i bardzo mi się to podobało. Generalnie fajne są spotkania właśnie takie autorskie, dlatego że możemy chwilę porozmawiać z autorami, których lubimy i wtedy możemy się właśnie czegoś dowiedzieć, możemy wymienić się poglądami i po prostu bardzo miła rozmowa, bardzo mnie to ucieszyło, że właśnie można było też kupić tą nową książkę, dlatego że tak jak mówię, jeszcze jest niedostępna, a ja już będę mogła ją zacząć czytać i zobaczę, naprawdę, bo ja bardzo lubię takie książki i to o sprzątaniu, albo właśnie o modzie, o jakimś minimalizmie, o sprzątaniu szafy. Ja uwielbiam coś takiego, więc myślę, że to też mi się spodoba. Przedostatnia książka to jest Elementarz stylu Kasi Tusk, również podpisana. Ja bardzo chciałam zobaczyć Kasię, znaczy ja już ją w ogóle widziałam też nieraz, czy to właśnie na zakupach, czy gdzieś w Warszawie właśnie przelotem. Bardzo drobna, bardzo ładna dziewczyna, ale pomyślałam, że właśnie jak jest okazja, to wezmę swoją książkę. Ja bardzo lubię tę książkę, nie wiem, co wy o tym myślicie, ale dla mnie jest bardzo fajna, jest przepięknie wydana, po prostu zdjęcia są przepiękne. Ta książka po prostu jest piękna i uważam, że warto ją, jeżeli nawet kogoś temat nie interesuje, to po prostu przejrzeć dla zdjęć, bo naprawdę zdjęcia są bardzo ładne, trochę właśnie porad, jak je robić, trochę inspiracji, jeżeli chodzi właśnie generalnie o modę, o naszą szafę, o nasz styl, o takie właśnie podejście. To jest bardzo dobra książka. Mnie się ona bardzo podoba, bardzo ładnie wydana, także miałam też okazję właśnie porozmawiać chwilę z Kasią. I ostatnia to jest Beata Pawlikowska. Największe kłamstwa naszej cywilizacji. To jest książka, którą właśnie znalazłam też u siebie.
I mam też tutaj dedykację. Bardzo fajne, bardzo fajne, bardzo miła kobieta w ogóle. I na żywo myślę, że wygląda lepiej niż w telewizji. Ale to było też właśnie fajne spotkanie z takim zupełnie trochę, znaczy z trochę innym podejściem do życia niż ja mam. Więc bardzo ciekawe spotkanie, naprawdę ja Wam polecam, jeżeli macie ochotę na targi książki, to ja Wam polecam i to wszystko. W zasadzie jeszcze spotkałam się z... Aha, ja jeszcze spotkałam się, nie powiedziałam Wam, z Nataszą Sochą. To jest... Stwierdziłam, że przełączę się na tą kamerę, dlatego że to mnie nie widać. Tak, widziałam Nataszę Sochę, znaczy rozmawiałam z nią chwilę, to jest autorka, która napisała najlepszą książkę po prostu o związkach, małżeństwie, o zdradzie, o rozwodzeniu się po prostu, jaką czytałam. To jest Rosół skóry domowej. Polecałam Wam już ją kiedyś, naprawdę książka rewelacyjna, bardzo mi się podobała. I właśnie miałam okazję poznać też panią Nataszę. Kogo ja tam jeszcze widziałam? Pana Cejrowskiego, też z nim chwilę porozmawiałam, ale to tak chwilę. Było tam wielu pisarzy, wiele osób, które znamy z telewizji też właśnie, ale też nie do wszystkich chciałam iść, jakby nie było czasu. Też to jest tak naprawdę trochę męczące. Ja sobie rozplanowałam ten dzień tak, jak mi właśnie zależało, żeby jak najwięcej osób, powiedzmy, spotkać w jakimś danym czasie, dlatego że nie chciałam tam też spędzać, wiecie, 12 godzin, bo to trochę bez sensu, bo to jest naprawdę męczące i tak jak myślałam, że będę musiała siedzieć do 15, tak jakoś okazało się, że spotkanie właśnie z Beatą Pawlikowską było wcześniej. To mnie ucieszyło i miałam okazję właśnie jeszcze z nią porozmawiać i zdecydowałam się właśnie, że jednak wychodzę i idę na plażę, bo już mam tego dosyć trochę. Chciałam odpocząć i pewnie pójdę coś zjeść. Także pewnie odezwę się do Was później. Mam nadzieję, że o targach powiedziałam Wam wszystko. Aha, jeszcze mam do Was jedną sprawę, bo wyprałam konwersy. Mam białe konwersy, które były tak brudne, tak jakoś już żółte, brudne, szare, po prostu od wszystkiego. I wyprałam je i powiem Wam, że sposób, który się sprawdza, pralka, no niespecjalnie. Ja wyprałam w pralce dwa razy, były tak samo szare jak wcześniej, więc to nic nie daje. Ale jeżeli chcecie <laughs> wyprać białe konwersy, to połączenie proszku do białego i sody oczyszczonej, nie, i octu pomaga tak wyszorować, a potem zrobiłam właśnie sodę oczyszczoną z octem i to wybiela bardzo buty, także jestem bardzo zadowolona, mam wrażenie, że są jak nowe, także fajnie. Udało się je wyprać i są przynajmniej teraz białe, także taki update dla Was. Jeżeli ktoś by chciał ewentualnie wyprać swoje białe buty, białe trampki.
So I look up at the sun, even though it's bright. No shades on, no, I wanna see the light. There's no clouds, no rain. And it feels good to say that today is a beautiful.
I wake up in the morning yawning. What I notice.
Najlepsza pizza w Aioli. Taka wielka.
She smiles bright, those little dimples in her cheek she got. She's so perfect. How am I so blessed with her? When I talk, I see her hanging on like every word. I kiss her goodbye to ride out, gas tank full, convertible top back, yeah, stay cool. Homie hit my cell, made me laugh. Wait, dude.
No i pojechał. A ja tu mam najlepsze lody, jakie są. I jedziemy dalej na wycieczkę. W zasadzie nie wiem, gdzie jadę do końca, ale okaże się na miejscu.
Wygląda na to, że wylądowałam w Parku Młocińskim. I tak tu jest. Dosłownie kawałek dalej znalazłam taką dziką plażę. Tutaj trochę ludzi jest, nawet namiastka cywilizacji. Nawet ktoś tutaj sobie zrobił ognisko, widzę. Ale jest tutaj taki spokój i cisza. Oprócz samolotu, który słychać. Nawet jest taki śmiałek, który się nie boi wejść do wody w Wiśle. Także fajnie tutaj. Tam są ludzie. I chyba gdzieś tutaj się położę i będę czytała książkę.
Yeah. Hey, it's a beautiful day, and I'm feeling so good, loving life like we should, doing everything that they told us we never could, and we're going places they said that we never would, but we did. We're here now. The skies are clear now, only sunshine, nowhere near clouds, feeling like a whole new day. Look up at the sun and I throw on my shades. Yeah, and she's right beside me, eyeing me. It's all real, loving her, I me, I see the future. This could be wifey, swimming in an Aquarius because I'm a Pisces. Look up in the sky, nothing but sun rays. Make a weekend out of a Monday. Yeah, now we're taking off from the runway. I knew that we'd be here one day.
Znalazłam takie miejsce tutaj na trawie do poleżenia. Nie powiem, żeby było jakoś super wygodnie, ale jest całkiem przyjemnie. Teraz słońce zaszło, ale jest fajnie naprawdę. Taki może trochę lekki wiaterek, jest strasznie gorąco. A ja nie lubię za bardzo, jak jest mi gorąco, więc myślałam, że się poopalam, ale to nie jest dobry dzień na opalanie też, więc można sobie po prostu posiedzieć. Zaczynam czytać książkę, znaczy zaczęłam już też, jakiś czas ją czytam. Wzięłam Kindla, bo czytałam jakiś czas temu już Zaginioną dziewczynę i zaczęłam ją właśnie czytać wcześniej i nie szła mi zupełnie, po prostu mam do niej teraz drugie podejście, ale za pierwszym razem to po prostu było straszne, bo tak jest kiepsko napisane moim zdaniem, jakoś tak niby ciekawa historia, ale strasznie trudno mi się to czytało i tak no nie mogłam się przemóc, a mój brat powiedział, że jest fajna i że on czyta właśnie dalej już i żebym czytała, więc pomyślałam, że będę czytała i teraz strasznie mnie wciągnęła, po prostu jestem tak ciekawa, co będzie dalej, bo po prostu w kilka dni przeczytałam tyle, co wcześniej i jestem mega ciekawa, co będzie dalej, więc no nie wiem, jak będzie, na razie jest fajna, ale też ta końcówka też może wszystko zepsuć albo nie wiadomo, więc słyszałam różne opinie o tej książce, także zobaczymy, ale na razie jestem mega wciągnięta. Jeszcze chciałam Wam coś pokazać, tylko nie wiem, gdzie ja to położyłam. Jeszcze chciałam Wam pokazać lakier, bo mam tutaj taki <laughs> nowy lakier z Golden Rose, to jest kolor 38. I to jest kolor niebieski. Ja nigdy takich kolorów nie lubiłam, bo zawsze wydawało mi się, że niebieski to jest najmniej naturalny kolor na paznokciach, jaki może być. A w tym sezonie po prostu tak mi się podobają, że myślę, że w tym roku to będzie kolor lata. Mnie także bardzo mi się podoba. To wam właśnie chciałam powiedzieć. I zresztą fajne są te lakiery, naprawdę fajnie się maluje, fajnie kryją, także no, ja tutaj sobie siedzę, dalej czytam książkę i odezwę się do Was później.
There's no clouds, no rain, and it feels good to say that today is a beautiful day.
I wylądowałam nad Wisłą, tak jak widać, co prawda z tyłu Wisłostrada, więc no tak, niezbyt przyjemnie. Trochę słychać ulicę, ale starówka z tyłu, także bardzo ładnie wygląda. Widzę, że dzisiaj w ogóle dzień bez makijażu. No make-up day, ale całkiem fajnie, powiem wam. Dobrze się czuję, jak mogę się nie umalować, bo i po co w zasadzie. No, także siedzę sobie tutaj nad Wisłą. Tutaj zrobili na deptaku w ogóle takie fajne kule ziemskie. Każda narysowana z czymś innym, także pokażę wam pewnie zaraz. No i zobaczę, chwilę się wychilluję. Znalazłam taki globus i tu bym chciała pojechać. Chyba to tu gdzieś. <laughs> Tak mi się wydaje. Chociaż jakieś dziwne te mapy. I jest tego więcej. Tam cała droga. W tych globusach. Każdy inny.
Walking on the shoreline felt so free. Butterflies make me shiver. In that time and space, just you and me. Feels like we're meant to be. You passing me by, what you catching my eye. Reckon that you like the way I move. Call me onto the floor, heartbeat asking for more.
For tonight, nothing to lose. We're out on a wave together, lost forever, far away from home. You show me a brand new rhythm, sunshine heaven, made for us to roam. To my surprise, found paradise. You play me the sound of summertime. We're out on a wave, so far away. A summer paradise is here to stay.
Cześć, przyszłam starówką, w zasadzie kawałek i już jest trochę późno i pomyślałam, że jednak pożegnam się z Wami, także mam nadzieję, że vlog Wam się podobał, że coś z tego będzie. Ja jestem ciekawa, jak to wszystko wyszło, także jak zacznę to obrabiać, to się okaże. Także mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w następnych vlogach. Pa!